W naszym studiu jest pan mecenas Marek Markiewicz. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry.
I od razu pierwsze pytanie, panie mecenasie, czy wraca pan do czynnej polityki?
No, to przecież nie jest, nie jest wynikiem mojej woli, tylko zawsze czyjejś decyzji. Przeżyłem już całe życie, dwukrotnie będąc w parlamencie, że gdyby taka możliwość była, nie wykluczałbym jej na zakończenie wieloletniej działalności publicznej, którą sobie bardzo wysoko cenię i zawsze ona była związana z Łodzią, moim rodzinnym miastem.
Także gdy pan jeździł taksówką. Pana dossier jest ogromne, można powiedzieć. To tylko przypomnę tak, opozycjonista, opozycjonista w P R L-u, prawnik, dziennikarz, związkowiec, oczywiście polityk, no i wspomniany taksówkarz, kiedy zabroniono panu pracy w mediach. Ale mm, proszę,
Szczerze powiedziawszy, nie tylko w mediach, bo z mediów mnie wyrzucono jako z jednostki zmilitaryzowanej do spraw Komitetu do Spraw Radia i Telewizji, natomiast z med- z, usunięto mnie jeszcze z e, obszaru e, wymiaru sprawiedliwości, e, stwierdzając, że nie daje rękojmi wykonywania zawodu prawnika w P R L-u. No i za każdym razem e, odwoływałem się od tego razem z kolegami do Sądu Najwyższego, który w całym majestacie i nigdy nie odwołał swojej roli w tych e, sprawach, bo przecież nie byłem jedyny, orzekał, że gdyby zarząd, e, gdyby Rada Adwokacka w Łodzi wiedziała o mojej przynależności do Solidarności, to by nie miała kłopotów z rozstrzygnięciami kadrowymi. Zawsze rozstrzygał o tym pan sędzia o nazwisku, które pamiętam. I ciągle się wzbraniam, żeby do tego wracać, mówienie o nazwiskach, no ale już.
panie mecenasie, to wróćmy do teraźniejszości, bo pana życie...
Tak. A teraz jestem w wymiarze sprawiedliwości, jestem adwokatem i odczuwam pewien rodzaj satysfakcji.
Tak jest. No właśnie, jest pan adwokatem, bo pan działa jakby naprzemiennie w różnych obszarach, czy to w mediach, dziennikarstwie, czy to w prawie, jest pan wykształconym, praktykującym prawnikiem, czy to właśnie w polityce. Te dwie kadencje Sejmu ma pan za sobą, więc można powiedzieć, że teraz z takiego uśpienia pan się wydobywa, bo od czasu do czasu ta aktywność zamiera, chociaż od dziesięciu lat prawie, od dziewięciu jest pan członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Znaczy, szczęściem, że zamiera na jednym polu, nie na drugim. Ciągle ciężko pracuję. Byłem posłem Solidarności, byłem posłem A W S u i wydawało mi się, wydawało mi się, że już jesteśmy na dobrej drodze do tego, że mój syn żył w normalnym e, kraju, a takiego przekonania nie mam na starość. Stąd bardzo żywo patrzę na,
A co jest w tej chwili w naszym kraju najbardziej nienormalne pana zdaniem?
e, prawdę powiedziawszy, zwyczaje między ludźmi, którzy to ludzie te zwyczaje sobie popsuli. Kiedyś, jak to powiedział Borowski, yy, nie Borowski, mianowicie Różewicz, Tadeusz Różewicz, tak to było, było dawno kiedyś, było porządne dno, na które mógł opaść człowiek. To bardzo piękny wiersz sześćdziesiątego czwartego roku, który powiadał, że było prawa ściana, lewa ściana, sufit i dno, na które można było opaść, jeżeli się e, zniszczyło reguły, które w państwie obowiązywały.
To gdzie opadliśmy? Chciałem zapytać o obyczaje.
A my, a ja coraz częściej słyszę pukanie spod dna.
O, to niedobrze, to niedobrze.
I to, jak pan pytał, co się źle dzieje, to to, że ludzie potracili poczucie tego, co jest dobre, co złe. Co służy?
Właśnie chciałem zapytać pana o tę perspektywę, bo pan był posłem najpierw związkowym, później A W S u, w czasach, kiedy scena polityczna była bardzo rozdrobniona.
No. Mhm.
Ale wtedy, jak pamiętam, kultura polityczna polegała na tym, żeby przekonać przeciwników do własnych argumentów, do własnych racji. Teraz wydaje się, że chodzi o to, żeby pokonać przeciwnika za, za wszelką cenę.
No nie idealizujmy tamtych czasów. Ja pamiętam pierwszy moment, kiedy siedziałem w Sejmie i mówię: Maruś, co ty tu robisz? Tu najwyższy majestat Rzeczpospolitej. Już po tygodniu wiedziałem, jak wygląda majestat.
No tak, ale było tyle partii, że trzeba było się dogadywać.
No, że w końcu prezydent rozwiązał ten Sejm, szczerze powiedziawszy, przed czym przestrzegałem zresztą, bo do tego wyraźnie to szło, dlatego że w pewnym momencie zatraciło się poczucie takiego wspólnego interesu. Nie idealizujmy tak bardzo tamtego czasu.
No ale teraz mamy ogromną polaryzację sceny politycznej i wielkie emocje w politykowaniu w Polsce.
Teraz mamy, ja, ja pan, ja teraz powiem, że nie mamy ogromnej, mamy wyraźnie duopol w życiu politycznym. Taki, i to może nie wszyscy to pamiętają, czy chcą pamiętać, jaki zaczął się rysować w połowie lat osiemdziesiątych. Wtedy, kiedy z jednego środowiska solidarnościowego wyrodziła się późniejsza Unia Demokratyczna, późniejsza Unia Wolności i pojawiła się nowa Solidarność. Na Piotrkowskiej był taki sklep z wielkim szyldem Solidarność to my, a w starej siedzibie była normalna Solidarność, prawda? Pan mówi, że teraz jest rozdrobnienie. No i drugie siły, które nie chciały tego uznać, a na przykład nie przywiązywały się bardzo do okrągłego stołu, wykazując, że w Czechosłowacji okrągłego stołu nie było, a jakoś sobie poradzili biedni Czesi i Słowacy.
Panie mecenasie, pan jest,
I ten podział istnieje do dzisiaj. To jest, ja mam głębokie poczucie, że choćby nawet młodzi ludzie po obu stronach tego sobie nie uświadamiali, to ten podział istnieje bardzo długo i on e, nie zostanie tak łatwo przełamany, bo on się przeradza na wszystkich polach e, poczucia suwerenności, tradycji, języka, czegokolwiek pan chce. E, no i ożywa z wielką e, siłą, czasami w straszny sposób. Ja wcale nie jestem tym zachwycony.
panie mecenasie, pan jest dziennikarzem, prawnikiem, człowiekiem mediów. Zajmował się pan programami biznesowymi, publicystycznymi, informacyjnymi i oczywiście mediami jako takimi.
Tylko maszynami latającymi się nie zajmowałem.
Nawiązuję do tego, że Krzysztof Czabański z Rady Mediów Narodowych ostatnio stwierdził, że określenie sposobu finansowania mediów publicznych to powinna być pierwsza sprawa do załatwienia po wyborach. Też tak pan sądzi? A jeśli tak, to jaki powinien być pomysł na to finansowanie?
Wie pan, to jest stara sprawa. Ja parę lat życia i dosłownie poświęciłem na to, żeby budować kształt sceny medialnej w ten sposób, żeby władza nie miała bezpośredniego przełożenia na finansowanie mediów publicznych. Stąd powstawały takie dziwne twory jak spółki Skarbu Państwa, właścicielskie prawa ministra skarbu czy finansów. Natomiast wychodziliśmy zawsze z założenia, że jeżeli władza, jakakolwiek by ona nie była, będzie miała kranik z pieniędzmi, to będzie miała bezpośredni wpływ na media.
No tak, ale abonament się nie sprawdza, to widać, są różne inne pomysły, czy to podatek, czy, czy jak pan mówi, no, dotacja rządowa nie byłaby najlepszym pomysłem.
Powiedzmy sobie,
A co pan na propozycję, która padła ostatnio ze strony Iwony Śledzińskiej-Katarasińskiej, która być może będzie kandydowała na senatora z Łodzi, z Platformy Obywatelskiej, która stwierdziła, że może dobrym pomysłem byłoby, gdyby media publiczne były finansowane ze środków samorządowych, z Urzędu Marszałkowskiego, żeby trochę impregnować te lokalne media od wpływu Warszawy i stolicy.
o, pan jest przekonany jako dziennikarz radia publicznego, jednak na poziomie niecentralnym, że samorząd nie ma aspiracji nigdy do tego, by kłaść rękę na mediach.
Nie, ja tylko pytam.
Ja takiego przekonania nie mam.
Może pani posłanka Iwona Śledzińska-Katarasińska jest przekonana.
Ten pomysł mi się za bardzo nie podoba. Było to tak. Nie jest tak, że abonament się nie sprawdził, tylko jeden z premierów, nie wymieniajmy imienia i nazwiska, powiedział, że nie trzeba płacić. No to obywatele, jak usłyszą z ust premiera, że nie trzeba płacić abonamentu, go przestali płacić, ale płacili czterdzieści lat wcześniej. I na tym polegał problem, że abonament, że abonament ludzie płacili, problem był gdzie indziej zupełnie, że nie było regulacji abonamentu jako rodzaju podatku. Wymyślono ustawę o abonamencie, ona jest specjalną ustawą, no ale widać, że nie starcza. Nie starcza, mimo że istnieje w ustawie także dopływ pieniędzy z dotacji państwowej, także Ministerstwa Edukacji i Spraw Zagranicznych. I jeszcze istnieją reklamy, pamiętajmy o tym. Pierwotny pomysł był taki. Ludzie płacą abonament, czyli rodzaj podatku, nie za program, tylko e, za posiadanie odbiornika. Z tego jest utrzymywana sfera mediów publicznych, radia i telewizji.
Inne media za to mają źródła finansowania w postaci reklam. Potem to się wszystko zawaliło, zaczęli reformować mniej czy bardziej rozsądnie niektórzy. Wyszło na to, że media publiczne mają zdruzgotany abonament, mają reklamy, które destruują ich program i mamy dokładnie e, punkt zerowy e, mówienia o reformie mediów publicznych.
No i wyszło na to, że cztery lata to było za mało, żeby się z tym problemem uporać. To być może, mo, może w kolejnej kadencji się uda.
To wie pan, to jest sprawa dwudziestu kilku lat.
Ale chciałem zapytać jeszcze o inną rzecz, już taką bardziej bieżącą. Śledzimy sondaże i ostatni chyba z czwartego sierpnia mówi o tym, że Zjednoczona Prawica uzbierałaby teraz czterdzieści pięć przecinek dziewięć procent głosów, Koalicja Obywatelska około trzydzieści procent, Koalicja Lewicy jedenaście procent. No P S L jest na świeżo w poro-, po porozumieniu z Kukiz piętnaście, więc to nie byłoby adekwatne. Czy myśli pan, że loty marszałka Kuchcińskiego zaszkodzą PiSowi, bo jeszcze ten sondaż nie uwzględnia jego dymisji, czy jest wystarczająco dużo czasu do wyborów, żeby sprawa ucichła i te sondaże się utrzymały do samego głosowania?
Wie pan, w moim przekonaniu loty już są historią. Teraźniejszością jest dymisja drugiej osoby w państwie i pytanie, czy ona była zasadna, czy nie. Gdyby taka sytuacja dotyczyła na przykład premiera czy prezydenta, sądzi pan, że tak szybko doszłoby do dymisji pod jakąkolwiek władzą by to było? To jest pytanie o to, na ile mocną pozycję ma marszałek.
No marszałek to jest druga osoba w państwie zaraz po prezydencie.
Tak, tak nominalnie się mówi. Widać, że łatwiej go było zdjąć niż premiera czy prezydenta, ale nie jest w tym rzecz. Ważne, że e, podał się do dymisji, co na pewno jest bolesne dla niego i dla formacji, ale jest dość czytelną zasadą, że jeżeli go nie upilnowano, a sam się nie upilnował, to jedyna droga w polityce, tego nie było do tej pory u nas, to jest zrzec się stanowiska. Pytanie, czy to zaszkodzi, czy pomoże PiSowi. Powinno pomóc. Powinno pomóc.
Tak pan sądzi?
Skoro, skoro zawsze się mówiło, że za swoje decyzje polityczne trzeba ponosić odpowiedzialność, to ja bym jako emeryt chciał zapytać, kto dał głowę za podwyższenie wieku emerytalnego dla kilku milionów ludzi kiedyś tam, czego nikt nie obiecywał. Ktoś dał głowę, marszałek Sejmu, prezydent, który to podpisał, premier, a nie powiem, że skala tego wtedy była no, miliard razy ważniejsza niż ileś tam lotów marszałka Kuchcińskiego, nie umniejszając jego roli, czy nie podwyższając. W związku z tym żyjemy w kraju, w którym jak do tej pory odpowiedzialność polityczna jest odpowiedzialnością niesłychanie względną. W związku z tym, jeżeli kierownictwo partii zdecydowało się przyjąć dymisję marszałka Kuchcińskiego, to jest naprawdę poważny znak. Ja całe życie, i nie tak, że ja się teraz wymądrzam, tylko podawałem przykład jednego z krajów zachodnich, kiedy pedofil uciekł z aresztu, z konwoju. Złapali go chyba dwa dni później, ale do dymisji podał się minister sprawiedliwości. Natychmiast, uważając, że to się stało w sferze jego odpowiedzialności publicznej. To w Polsce zdarzyło się raz tylko i dokładnie, e, dokładnie w podobnej niby sytuacji, ale z innych powodów.
Najwyraźniej mamy inne standardy, panie mecenasie. Na koniec chciałem zapytać, jeżeli,
No, standardy my mamy topienia księży na przykład, czego, czego w Belgii czy w Holandii nikt nie praktykował od pewnego czasu, kiedy ich to palono na stosach, ale to było sto lat temu.
panie mecenasie, jeżeli wraca pan do polityki, z politycznego uśpienia, to a jeśli tak, tak, a jeśli tak, to co pan jeszcze chciałby zdziałać w tej polityce?
Ja nie wiem, czy wracam. Ja wyrażam gotowość, to tak to powiedzmy.
Krótko.
E, proszę pana, to co każdy w Radzie Starców. Wie pan, cała cywilizacja europejska opierała się, że najwyższymi ciałami była Rada Starców, Areopag gdzieś w Grecji. E, To było o tyle przytomne, że ludzie, którzy przeżyli całe życie, zdobyli wszystkie możliwe doświadczenia życiowe, mogą się przydać jako ci, którzy odpowiadają na przykład na pana pytanie o abonament, tak spocz... Przecież się nie umawialiśmy na ten temat, prawda?
I przestrzegają innych przed błędami młodości, tak.
A tak, a tak, oczywiście ja paru rzeczy bym nie zrobił teraz, które robiłem w przeszłości. Bardzo bym przed tym przestrzegał innych. Natomiast nie latałem samolotami bez sensu i bez potrzeby, chociaż miałem taką książeczkę dającą prawo bezpłatnych lotów.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dwukrotnie nawet.
Naszym gościem był pan Marek Markiewicz.
Pozdrawiam Państwa, dziękuję Panu.